Ahoj, witajcie serdecznie.
Witajcie, jestem Dawid i witamy Was na kanale Nowa Mowa.
A ja Daniel. Nowa mowa. Cześć.
Tak, dzisiaj będzie o warunku Pascala i Pascal również wypowiedział się o mowie. Blaise Pascal, czyli Błażej Pascal, znowu francuski uczony i filozof, i matematyk, tęga głowa, i również pisze o wymowie.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie. I dzisiaj się dowiecie, dlaczego nowa mowa spełnia już nawet na samym początku warunek Pascala.
Mm. Tak. Warunek Pascala.
Tak można to nazwać.
Posłuchajcie, co pisze Pascal o wymowie.
Mhm.
Wymowa jest sztuką wyrażania rzeczy w taki sposób, by ci, do których mówimy, mogli je zrozumieć bez trudu i z przyjemnością oraz by wzbudzić ich zainteresowanie, aby przez miłość własną bardziej byli skłonni do rozważenia tego, co mówimy.
Mhm. Piękne słowa.
Piękne.
Jakże ważna jest właśnie jakość mowy hmm, w komunikacji.
Tak. No i prawo Pascala mówi, o co chodzi w dobrej wymowie? No właśnie, żeby inni mogli ją zrozumieć bez trudu i jeszcze ją rozważać.
Mhm. Tak. Świetne. I to właściwie jest już spełnione na samym początku treningu nowej mowy.
No oczywiście.
Mowa jest bardzo spokojna, ale precyzyjna, dokładna. No i można ją zrozumieć, więc warunek spełniony.
Tak. Już mi się Pascal podoba, jest przyjemna, tak.
Jest przyjemna i więc tutaj wszystkie warunki są spełnione.
Tak.
Mm.
No, że Pascal był matematykiem i się wszystko musiało zgadzać, więc dla Pascala wymowa no, jest bardzo ważna.
Mhm. Tak.
Bo trzeba powiedzieć konkretnie, żeby ten ktoś to konkretnie zrozumiał.
Mhm.
No a niestety, wiesz, w blokach mowy i w całym E S B S-ie, w jąkaniu to wszystko jest zagmatwane.
O, to jest przeciwnie w ogóle. Tak. Mhm.
Wiesz, to jest tak, jakby chcieć yy, obliczyć mnożenie yy, naokoło, potęgowaniem, pierwiastkami i dojść do mnożenia na końcu.
Mhm, tak. Mhm. Takie dziwne wzory tworzyć, żeby, żeby tego jakoś tam wyszedł ten wynik, ale tam podobny może być, <laughs> byleby tam coś wyszło, bo tak często właśnie jest w, w kamuflażu mowy, kiedy chcemy jakieś słowa zakamuflować i ominąć, to właśnie z tego typu wzór jakiś dziwny.
Tak. Wynik. Przybliżony może być. <laughs> Tak, no. Mhm.
<laughs>
Dziwny wzór. No i właśnie, żeby być zrozumiałym, to naprawdę wystarczy niewiele. Czy dla osób mówiących nową mową niewiele.
Mhm. Tak.
Bo pięknie powiedziane, spokojnie powiedziane zdanie, wiesz, podzielone, dobrze zaintonowane, trafia konkretnie, mało jest do pytania, wszystko jest jasne.
Tak. Dokładnie. Czysto. Jeden do jeden.
Mm. Dla osób z blokami nie jest to oczywiste zdanie, mimo że się tak się to prosto wydaje, przecież mówimy, coś tam wyjąkamy, no ale tak jak pisze Pascal, czy odbiorca tego słucha z ciekawością?
Mhm.
No.
Czy odbiorca nie jest tak czasem, że chce jak najszybciej, żeby ten przestał, który ma jąkanie i bloki, bo przecież cierpi razem z nim?
Czujemy ulgę, kiedy on to powie. No nie, tak niestety jest, no tak, taka jest prawda, mimo że wiele osób by nie chciało, żeby tak to traktować i te osoby, które chcą akceptować jąkanie i, i szerzą też taką wiedzę, takie podejście na ten temat, no to chcieliby, żeby tak było, ale niestety to jest mimowolna reakcja ludzi.
Hmm.
Kiedy się słyszy osobę, która ma bloki jąkania, no to chce się mu pomóc, chce się czuć ulgę właśnie razem z nim, kiedy on skończy. No i
A niekoniecznie, zobacz, słucha się, co tak naprawdę osoba ma do powiedzenia, wiesz, bo ale też bardzo często jest tak, wiesz, ja się wcale nie dziwię wielu osobom, które słuchają tych bloków i jąkania, bo czasem przez to, że to jest zagmatwane, wiesz, nasz umysł się wyłącza, bo te zdania są tak skomplikowane.
bardzo często. Mhm. Mhm.
Zresztą, zobacz, widzimy to na y, pierwszych rozmowach z kursantami, że czasem trwają czterdzieści minut i my kończymy rozmowę i właściwie mówimy, ale o czym to było?
Tak. Tak. Tak, w ogóle co on powiedział, bo tych informacji było tak mało, tych konkretnych, tych konkretnych informacji, imię, wiek, data urodzenia, jakaś miejscowość, to wszystko jakoś tak jest dziwnie skamuflowane i jakoś szybko powiedziane i chaotycznie, że to wszystko jakoś umyka.
Co on powiedział? Mhm. Tak. Więc warunek Pascala nie został wtedy spełniony, zobacz, bo myśmy niczego nie dowiedzieli się ciekawego, a właściwie, właściwie mało co tam było, same szumy, jakby to powiedział specjalista od wystąpień, który bada szumy w mowie, no to tutaj mamy same szumy, mało konkretów, mimo że czasem tam były wyrazy bez zająknięcia.
Tak. Mhm, konkretnego. Mhm. Mhm. Tak.
Ale to wcale nie jest warunek, zobacz, to, że się nie zająkniemy, czy nie zablokujemy, to nie jest warunek, że my się płynnie komunikujemy.
Tak, to nie jest warunek. Mhm. Mhm.
Hmm.
Nie jest warunek.
Błądzimy, a te kamuflaże, czasami zdania stworzone z tak prymitywnego języka, tak wiesz, tak jałowego, właściwie przedszkolnego czasami.
Mhm. Mhm. Byleby tylko powiedzieć jakieś płynne zdania.
Tak.
Chociaż no wiadomo, że są osoby, którym to wychodzi, na przykład taka pierwsza rozmowa, gdzie jest albo tak dobry kamuflaż, albo lepszy dzień jakiś taki, czy lepszy tydzień, albo miesiąc i wychodzi wszystko super, płynnie, mówię to, co chcę w tej rozmowie pierwszej z nami.
O. Tak. Hmm. Tak.
No, coś tak może być.
Więc myślę sobie tak, wiesz, że jeśli ktoś ma taki problem, tam takie jąkanie, które, którym się porozumiewa i to nieźle, to może spełniać warunek Pascala, że jest komunikacja w porządku i wcale właściwie nie musi nic z tym robić, bo są takie osoby, które tam się gdzieś zatną, powtórzą, wiesz, i
Mhm. Mhm. Tak, są, są takie osoby. No jakoś im to bardzo nie przeszkadza, gdzieś tam sobie radzą.
nie.
No.
I właściwie, wiesz, oni spokojnie mogą dalej trwać w tym.
Tak, jak on sam twierdzi, że aż nie jest to wielki problem i mówi co chce i funkcjonuje na dobrym poziomie w społeczeństwie i w życiu i odbiorca jeszcze powie też i potwierdzi to, bo często właśnie jest tak, że niby ta osoba myśli, że nie ma takiego problemu, gdzieś tam mówi w miarę płynnie, a często odbiorcy na co dzień, którzy go słuchają, rodzice czy właśnie rodzeństwo w domu, czy koledzy jacyś, mówią, że słuchaj, masz straszny problem, No, źle się ciebie, ciebie słucha, bardzo źle, po prostu szukaj czegoś, nie?
Tak. Mm.
A on twardo twierdzi, nie, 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 ja tutaj, ja sobie radzę dobrze.
Mhm. Nie mam.
No to jednak to nie jest takie spójne, prawda? Muszą być te dwie strony właśnie zgodne i osoba, która ma, ma problem, mówi, że jest okej i ten słuchacz, że też jest okej.
Ta samoświadomość, z tym jest ciężko, prawda, że jakby przyznać się, że to jednak nie wychodzi dobrze i czasem dopiero te nagranie audio, czy na dyktafonie, czy gdzieś na wideo potwierdza, że no tam w tej twojej mowie za bardzo nic sensownego nie było.
Mhm. Tak. Mhm.
Szukałeś tam, błądziłeś, a zobacz, często się zdarza, że osoby z blokami używają samych bezokoliczników, nawet nie odmieniają, zobacz, czasowników.
Czasem tak jest, no.
Nic. Wiesz, i to wygląda tak, jakby albo byli obcokrajowcami,
Kali jeść, kali pić czasami.
mhm. A oni się później przyznają, że to była jedna forma, że w tej formie nawet dziwacznej, że Emily Blunt to mówi w jednym z naszych odcinków, posłuchajcie, że właśnie mówiłam głupią mową, takim śmieszną mową mówiłam specjalnie, bo wiedziałam, że tam się nie będę jąkała.
<laughs> Zdarza się. Mhm. Śmieszne. Mhm. Że to, to takie będzie bardziej luźne, to napięcie właśnie emocjonalne mniejsze, no i przejdzie wszystko.
Tak. Mhm. Właśnie.
A kompetencje to bardzo zmniejsza i ten profesjonalizm w różnych e, zawodach czy profesjach, to ten profesjonalizm jest często obniżony przez takie zagrywki emocjonalnych blokad mowy.
Mhm. Nie wszędzie wypada.
Nie wszędzie.
Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami na kanale Nowa Mowa i zapraszamy już jutro na kolejny film oraz do subskrypcji i lajkowania naszych filmów. I oczywiście czekamy, bardzo mile to będzie widziane, jeśli jakiś komentarz pojawi się pod naszym filmem, na przykład z propozycją do kolejnych filmów na naszym kanale, bo chcemy tworzyć filmy specjalnie dla Was.
Dokładnie, więc komentujcie jakieś przemyślenia, też możecie pisać wasze o naszych filmach, jakieś wasze różne wizje. Piszcie cokolwiek, żebyśmy wiedzieli, jaki jest feedback z waszej strony. Dziękujemy za uwagę.
Dzięki i do jutra.
Cześć.
Cześć.